Witam cię, jestem Mike, a to jest kolejny odcinek na moim kanale, a dziś przedstawię wam swoją teorię dotyczącą Minecrafta jeden kropka dwadzieścia, a konkretnie tego, kiedy może pojawić się naprawdę dużo nowości dla tej genialnej, miejmy nadzieję, aktualizacji. Jeśli ten materiał wam się spodoba, koniecznie zostawcie pod nim sporo łapek w górę, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o tej moim zdaniem genialnej teorii, która naprawdę ma sporo sensu. Zostawcie również subskrypcję, aby żaden film, szczególnie z nowości lub teorii o jeden kropka dwadzieścia was nie ominął, a także po obejrzeniu tego odcinka napiszcie komentarz z waszą opinią o tematach dzisiaj poruszonych, a już bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Kiedy oglądacie ten odcinek, albo Minecraft jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy jest blisko wydania, albo już został wydany. W związku z tym wielu z was pewnie zadaje sobie pytanie, kiedy możemy liczyć na snapshoty nie dla Minecrafta jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy, a dla wersji jeden kropka dwadzieścia. Moim zdaniem odpowiedź jest prosta i wystarczy tak naprawdę cofnąć się kilka lub kilkanaście miesięcy wstecz. Jak wiecie, snapshoty dla aktualizacji takich jak między innymi jeden szesnaście czy jeden kropka dziewiętnaście zaczynały wychodzić w okolicach stycznia lub lutego i myślę, że tak samo będzie w przypadku tej aktualizacji, która jeszcze nie dostała swojej nazwy, czyli Minecrafta jeden kropka dwadzieścia. Myślę również i mam taką nadzieję, że Mojangi rozdysponują nam jakoś fajnie wszystkie rzeczy, które mają nam dodać i nie dodadzą tego wszystkiego w jednym snapshocie, tylko może nawet przez trzy cztery miesiące będziemy dostawać w snapshotach sporo nowych rzeczy, o których tak naprawdę nie mamy jeszcze pojęcia. Również idąc tokiem poprzedniej aktualizacji, czyli na przykład wersji jeden kropka dziewiętnaście, przyszła aktualizacja zostanie wydana w okolicach czerwca lub lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I oczywiście jej szybki przegląd pojawi się na kanale. Co do nowości, czyli jakichś nowych rzeczy, mobów, bloków, tych jak wspomniałem w Minecraft jeden kropka dwadzieścia może być sporo, a może ich być dosłownie kilka. Tego nie wiemy, ale prawdopodobnie o nowościach będziemy się wcześniej dowiadywać z dwóch źródeł. Po pierwsze na Minecraft Now, czyli teoretycznie comiesięcznej transmisji od Mojangu, na której to deweloperzy i tym podobni grają w Minecrafta i robią jakieś nudne, mało istotne rzeczy. I dlaczego tak uważam? Otóż na Minecraft Live dwa tysiące dwudziestego drugiego powiedziano nam, że więcej rzeczy o jeden kropka dwadzieścia dowiemy się na najbliższej takiej transmisji. Mimo tych słów dowiedzieliśmy się jedynie o tym, że prawdopodobnie wielbłądy nie będą dostawać obrażeń od kaktusów. Naprawdę, jak na Mojang to, że coś takiego wprowadzają, to aż za dużo. Nie no, a tak serio to faktycznie transmisje Minecraft Now w tworzeniu Minecrafta jeden kropka dwadzieścia mogą odgrywać ważną rolę, ale prawdopodobnie przekonamy się o tym początkiem przyszłego roku. Po drugie, o nowych rzeczach, może kilka, może kilkanaście dni przed snapshotem, będziemy się nieraz dowiadywać na stronie minecraft kropka net. I uważam tak dlatego, że podczas tworzenia Minecrafta jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy właśnie na stronie dzień lub dwa przed snapshotem pojawił się artykuł z kilkoma nowymi rzeczami i mechanikami, które doda, i faktycznie otrzymaliśmy taki snapshot z zapowiedzianymi wcześniej na stronie rzeczami.
Jeśli jeszcze o nowe rzeczy chodzi, to myślę, że w związku z tym, że jeden kropka dwadzieścia skupi się na wyrażaniu siebie i na budowaniu, to większość, o ile nie wszystkie nowości pojawią się w Overworldzie. Ale niewykluczone, że w Endzie lub Netherze nie dostaniemy jakichś nowych rzeczy, bo tak naprawdę pula rzeczy do dodania jest ogromna i powiedziałbym nawet, że jest niczym nieograniczona. I tak naprawdę do tej aktualizacji pasuje wszystko, to znaczy nowe struktury, moby, bloki, itemy i tak dalej. Myślę, że co by się w jeden kropka dwadzieścia nie pojawiło, i tak gracze będą zadowoleni. Ale żeby tak się stało, Mojang nie może dodawać rzeczy na odwal się, tylko muszą to być dobrze dopracowane i porządnie zrobione rzeczy, podobne do tych, które już są dostępne na wersji jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy w postaci datapaków, czyli wielbłądy, rzeźbione półki na książki, podwieszane tabliczki oraz bambusowe drewno. Uważam, że naprawdę te rzeczy są mega dobrze zrobione i dopracowane. Jeśli tak dalej pójdzie, a tych dobrze dopracowanych nowości będzie dużo, to myślę, że Minecraft jeden kropka dwadzieścia może być naprawdę przyjemną, może nie największą, ale przyjemną aktualizacją, która pozwoli Mojangowi się zrehabilitować za to, co odwalali do tej pory. Podsumowywując, myślę, że warto czekać na faktyczne snapshoty dla Minecraft jeden kropka dwadzieścia, nawet jeśli miałyby one pojawić się za dwa, może nawet trzy miesiące i nie warto zniechęcać się zapowiedzią jeden kropka dwadzieścia, która nie była najlepsza, a także tymi kilkoma rzeczami, które dostaliśmy już dla Minecraft jeden kropka dwadzieścia w snapshotach dla jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy. Myślę, że warto dać Mojangowi szansę, a czas pokaże, co z tego wyjdzie. Miejmy jednak nadzieję, że faktycznie coś na swoich błędach Mojang się nauczyło i przyszła aktualizacja naprawdę nas nie zawiedzie, a wręcz przeciwnie. Zachwyci wielu graczy i spowoduje, że wielu graczy wróci do Minecrafta. Życzę tego i sobie, i wam, i wszystkim wam już teraz dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to doskonale wiecie, co robić, a już wam nie zabieram więcej czasu, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!